Witamy z tej strony Wataha Noord Holland. Przyjmujemy wyzwanie od Husarii, polskiej grupy motocyklowej w Holandii.
No to wiem.
Jedziemy.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14. Dobra, będzie.
Już? Nominujemy Polish Moto Team i Moto Brothers. Przyjęliśmy wyzwanie z opóźnieniem, ponieważ byliśmy na wyjeździe w Belgii. I nie od... <laughs> To już wytniesz, to już wytniesz. Przyjmujemy wyzwanie od Husarii, polskiej grupy motocyklowej. Kurwa, chuj.
No dawaj,
Dobra, ej, nie, jeszcze. Wyzywamy kogo?
Wyzywaj kogo chcesz, kurwa!
Nominujemy!
Nominujemy. Nominujemy Polish Moto Team.
Nominujemy!
Nominujemy.
Nominujemy!
Nominujemy Polish Moto Team i Moto Brothers. Przyjęliśmy wyzwanie z opóźnieniem, ponieważ byliśmy na wyjeździe w Belgii. I nie od... <laughs> To już wytniesz, to już wytniesz.
Na końcu będzie wilk. Wyzywam.